Serial Wednesday podbija platformę Netflixa i ja też staję się jego fanem. Podbija również platformę TikToka poprzez charakterystyczny taniec. Pewnie ja też zostałem jego fanem ze względu na taki klimat troszeczkę podobny do Stranger Things, ale dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Oprócz głównej bohaterki w serialu również występuje tajemnicza rączka, która została ożywiona przez rodzinę Addamsów i dodatkowo pomaga w rozwikłaniu zagadek dla Wednesday. A właśnie w dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać, jak za pomocą magicznego proszku wykonać właśnie taką oto rączkę i każdy z Was może zrobić ją we własnym domu. I to nie magiczny proszek, tylko po prostu łatwo dostępny w internecie. I do tego właśnie wykorzystam taką oto masę kopiującą i jest jeden duży problem, ponieważ ta masa zastyga tak szybko, że kiedy pierwszy raz próbowałem, nie do końca to wyszło, więc tutaj będziemy musieli trzymać kciuki, śpieszyć się, żeby w ogóle to się udało, a później po wykonaniu takiej kopii mojej ręki pomalujemy ją, dodamy blizny i spróbujemy odwzorować jak najbardziej rączkę z Wednesday. Cały odcinek podzielimy na dwa etapy. Po pierwsze przygotowanie odlewu ręki, a później pomalowanie go jako drugi etap, dodanie właśnie blizn, które pojawiają się na rączce z Wednesday. Jeżeli chodzi o przygotowanie samego odlewu ręki, jest bardzo dużo zestawów takich gotowych w internecie do odlewu splecionych rąk. Są one mniejsze, większe. Ja wziąłem taki duży, gdzie akurat masy kopiującej jest 1,5 kg i powinno być to wystarczające. Wtedy też mamy w zestawie taki oto na przykład pojemnik. Ten zestaw chyba kosztuje około 130-140 zł, jak dobrze pamiętam. Można właśnie wziąć mniejszy, jeżeli mamy mniejszą rękę, bo pewnie aż taki duży nie jest potrzebny, ale wolę nie ryzykować, jeżeli coś nie wyjdzie, żeby zrobić to drugi raz. Przynajmniej mam nadzieję, że tyle tej masy kopiującej wystarczy. W zestawie także mamy właśnie gips ceramiczny, którym później zalejemy całą rękę i do tego będziemy potrzebowali oczywiście wodę. Tutaj w proporcjach według instrukcji potrzebne będą około 3 litry wody i coś, czym będziemy mogli to wymieszać. Ja użyję do tego po prostu wiertareczki razem z mieszadłem. Można też użyć mikser, jeżeli ktoś ma w domu mikser, ale ja po prostu obawiałem się, że mogę ten mikser zepsuć, a przed świętami lepiej tego nie robić. No dobra, słuchajcie, dodajemy w takim razie masę kopiującą. Upewnię się tylko, czy to jest masa kopiująca. Dodam wszystko, co tutaj mam. To będę se żałował, najwyżej nie będzie na drugi raz. O kurde, trochę dużo tego. Czemu ja już wiem, że to nie wyjdzie? Dobra, wsadzamy rękę, nie mieszam już, ale szybko zastyga. Chyba ostatni raz w życiu to robię. Ja nie zdążyłem zamieszać tego dobrze. Bez sensu w ogóle to jest. Nie wiem, słuchajcie, co z tego wyjdzie. Widzę, że to bardzo źle w środku wygląda. Po prostu ta masa jest na tyle słaba, że za szybko stygnie. No nie da rady tego tak szybko zrobić. To ja nie wiem, no każą wymieszać grudki, mieszasz grudki, te grudki i tak zostają, ale musisz jeszcze szybko włożyć tą rękę, żeby ją wyciągnąć. 45 sekund. Brawo dla osoby, która to wymyśliła. No brawo! Brawo! No dobra, to chyba zaschło to coś. Więc teraz wsypmy gips ceramiczny. Tutaj z tego co wiem ważna kolejność, że najpierw gips, a później woda. I dodajemy około litra wody.
Żeby już takiego syfu nie narobić, to ja to po prostu ręką wymieszam. No dobrze, to zalewajmy teraz to. Wiem, że to trzeba tak po trochu, żeby poruszać. I w sumie tyle cementu tego zostało, czy tego gipsu ceramicznego, więc no trudno, życie jakby. Wydaje mi się, że chyba wystarczy, jak sobie to zastygnie i coś z tego może wyjdzie. Więc teraz trzeba czekać minimum 3 godziny, czy maksimum 3 godziny, zgodnie z instrukcją i będziemy to rozbierali. No dobrze, to teraz zobaczmy, dlaczego nie wyszło. No nie wiem czemu, mam przeczucie, że to raczej nie wyszło i raczej nie wyszło. Dobra, delikatnie, żeby się nie okazało, że przywaliłem i odpadło. No i cóż, to delikatnie rozbierajmy to. Mały kawałeczek palca już widzę. <laughs> Już wiem, że palec pękł. Drugi palec pękł. Trzeci palec pękł. Fajnie, fajne. Fajne, polecam. Zabawka idealna dla wszystkich, którzy lubią ekstremalne rzeczy. No i słuchajcie, można powiedzieć, że prawie się udało, oprócz tego, że 4 palce odpadły. No bo jak producent pewnie by powiedział, że bo to jest do splecionych rąk, tu nie można robić takich rzeczy, bo to się nie będzie trzymać. Pewnie tak by było. No ale cóż, no będziemy to naprawiać. Mam jakiś pomysł na naprawienie tego, <laughs> żeby te palce dokleić z powrotem i troszeczkę to zamaskować. No słuchajcie, tak to wygląda. I cyk. Rączka bez paluszków. Teoretycznie mógłbym powiedzieć, że to pan rączka po przejściach i zostawić już te palce, które mam tutaj, no bo w sumie nawiązują do serialu, tam się różne dziwne rzeczy dzieją, ale to już by było mega naciągane. Dlatego spróbuję to naprawić. Humor mi wrócił po tym jakby całej akcji z odlewem, powiedzmy. I zrobimy coś takiego. Miałem jeszcze glinę rzeźbiarską, wykorzystam tą glinę rzeźbiarską plus patyczki, które powsadzam, zrobię takie dziurki, powsadzam i postaram się to połączyć. Pewnie będzie to delikatne, no ale nikt nie będzie tym rzucał, ani nikt nie będzie tym nic raczej więcej robił. Dlatego spróbuję i tak będę musiał jej użyć, żeby zrobić te blizny i takie inne rzeczy na rączce. No, coś ciekawego zawsze. Może uda się uratować sytuację. No niestety dalej problem nie jest rozwiązany. Nie trzymają się te palce na gips, który wcześniej przygotowałem, znaczy miałem.
Nie przykleiło się to i mój patent niestety nie zdał egzaminu. Popatrzyłem w internecie, jak to jest robione i widziałem, że kleją to na wikol, ale musi być gips w pełni wyschnięty, więc muszę zostawić tą rąsię na cały dzień, może dwa, żeby to wszystko wyschło, żeby można było wkleić. Ale zanim to jeszcze zrobię, jak jest miękkie, to porobię takie delikatne blizny, które są właśnie na rękach w Wednesday. Rękę delikatnie przyszlifowałem, będzie miał taką strukturkę, ale myślę, że to może nadać takiego delikatnego charakteru. Tutaj dorobię jeszcze u góry takie jakby nie tyle rozcięcie, co w filmie było widać, że jakby ta ręka jest zakończona u góry szwami. No i tutaj dookoła, znaczy w niektórych miejscach te szwy będą też wrzucone. Dzień drugi, tak wygląda nasza rączka. Tutaj są wszystkie te rzeczy podoklejane. Nie uzupełniałem już tego gipsem, ze względu na to, że potraktuję to właśnie jako takie przyszywane palce, jak już mamy taką okazję to zrobić. Dorobiłem blizny, tak jak wcześniej mogliście na przebitkach zobaczyć tutaj w tym miejscu. Teraz przechodzę już w sumie do etapu malowania. Myślę, że wyschło to na tyle, żeby można było to pomalować. Oczywiście jest to jeszcze delikatnie wilgotne, ale będzie sobie w międzyczasie to już schło. Będę to wszystko malował aerografem i do tego wykorzystam sobie farby, które już wcześniej miałem, które już są specjalnie rozcieńczone do aerografu. No i w sumie głównie będę się posługiwał też tutaj tym kolorem Skin Tone, a aerograf już tutaj mam przygotowany, więc będziemy mogli zaczynać. No i tak, po pomalowaniu pierwszymi warstwami nie jest najgorzej. Nie wiem, czy ostrość jest złapana, chyba nie. Na rączkę, dobra, niech będzie na rączkę ostrość. O, tak zrobimy. Nie wygląda to najgorzej, zrobiłem taką bladą. No niestety przez to, że ten gips nie wszędzie doszedł ze względu na odlew, no to troszeczkę poimprowizujemy teraz tymi bliznami, tą czerwoną taką imitacją krwi, żeby to tak troszeczkę, powiedzmy, lepiej wyglądało. No i jeszcze paznokcie muszę zrobić. No dobra, musimy przechodzić do prezentacji naszej rączki. Niestety przyklejenie palców było tymczasowe. Trochę przyszalałem z szwami u góry, ale mimo wszystko wydaje mi się, że wygląda ciekawie. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie i czy oglądaliście serial. Piszcie w komentarzu, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, zostawcie łapkę w górę. <laughs> Rozumiecie, łapkę w górę. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, trzymajcie się, cześć!